Na imię mam Aneta, pracuję w restauracji Piwnica Ratuszowa. No ogólnie jestem szefową kuchni. Praca jest przyjemna, chociaż ciężka. Sprawia dużo satysfakcji i najważniejsze jest, jak jest klient zadowolony. Uczni nie ma za dużo, dlatego że zawód jest ciężki. Jeżeli oni doświadczą pracy na kuchni, jak to wygląda, niektórzy są chętni i rzeczywiście chcą się nauczyć i interesują się tym i na praktykach, i poza praktykami, no a niektórzy stwierdzają, że po prostu nie, no skończą szkołę i, i szukają innej pracy. Dla mnie osobiście ten zawód no, jest wymarzony. Ja jestem od dziecka w tym zawodzie nauczona i cały czas w tym zawodzie pracuję. Z uczniami pracuję już czternaście lat. Mi to sprawia satysfakcję. W ogóle wtedy, kiedy klient jest zadowolony, nie tylko potrawy, ale dekoracje, wygląd. Sami robimy zakwasy, zupy gotujemy, sami wypiekamy ciasta. Więc myślę, że jak ktoś pochwali i mu to smakuje, to jest największa przyjemność tego zawodu.
Mam na imię Gabrysia. Właśnie skończyłam trzecią klasę zawodówki w szkole gastronomicznej w Kaliszu. I praktykę odbywam w Piwnicy Ratuszowej. Zacznijmy od tego, że w pierwszej klasie uczymy się takich podstaw, jak na przykład jakieś obieranie, a z każdą klasą no, ten poziom trudności wzrasta. I na przykład teraz już wykonuję takie prace jak prawdziwy pracownik w sumie. I tego wszystkiego uczy mnie nasza pani Anetka, która jest u nas na kuchni. Najbardziej podoba mi się w tym zawodzie to, że jest taka różnorodność. Nie robię ciągle tego wszystkiego samego, tylko no, mogę, mogę coś kombinować w tym, co robię. W zawodzie kucharz można być bardzo kreatywnym. Dekoracja różnych potraw, możesz zrobić po prostu wszystko, co chcesz. I na talerzu pokazać swoją, nie wiem, duszę, swoje zainteresowania. No, można pokazać wszystko, co się lubi, czego nie. Najtrudniejsze w tym zawodzie jest w sumie taka też niewyrozumiałość ludzi, którzy nie szanują naszej pracy po prostu. No, są niewyrozumiali do nas i myślą, że wszystko można zrobić już, a takich rzeczy po prostu nie da się zrobić na już.
No cóż, chciałam dodać jeszcze, jeszcze jeden taki bardzo ważny element pracy w zawodzie kucharza. Tutaj nie można się oszukiwać. Tutaj w pracy trzeba stanowić jedność. Jest to bardzo ważna cecha osobowości, którą trzeba sobie tak jakby dopracować. Decyzje muszą podejmowane być szybko, ale i współpraca, czyli bardzo ważny aspekt charakteru do dopracowania, żeby ze sobą właśnie współpracować. Troszeczkę jeszcze jest adrenaliny, bo nigdy nie wiemy, co nas czeka, w sensie takim, że nie jesteśmy przygotowani, a w danym momencie na przykład zjawia się cały autobus ludzi i wtedy ich trzeba obsłużyć. My musimy być przygotowani, jeśli chodzi od strony żywieniowej, w sensie żywności, natomiast jeśli chodzi o pracę, wtedy jest duży wysiłek i duża też umiejętność właśnie znowu współpracy.
Dzień dobry, nazywam się Adam Musiała, jestem starszym cechu w Wieruszowie od dwa tysiące piętnastego roku. Brakuje fachowców w danych dziedzinach i młodzież zachęcam, żeby się kształciła, bo to im się przyda. To w życiu procentuje, bo później będą zarabiać. Będą fachowcami, będą zarabiać.